Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam moją kolekcję zwierząt. Zapraszam! Pierwszą kategorią, od jakiej sobie zaczniemy, są zwierzęta hodowlane. Więc tak się prezentują moje zwierzęta hodowlane. Zaczynając od lewej strony, mamy tutaj kozę, krowę z ciele i ciele, konia z i źrebie. Tutaj bardziej z przodu mamy owce i jagnię i takie dwie świnie z dwoma małymi świnkami. Więc tak się prezentują. Więc teraz idziemy do drugiej kategorii. A tą drugą kategorią są zwierzęta domowe. Tutaj w tej kategorii nie mam jakoś dużo, bo mam tak jakoś kilka psów i kilka kotów. Więc tak się prezentują zwierzęta domowe. Teraz kolejna kategoria. Teraz będzie kategoria y, zwierząt dziko żyjących w naturze, czyli ani takich hodowlanych, ani domowych, ale to jest taka większa kategoria i ją sobie podzieliłem na trzy mniejsze, nawet na cztery, czyli y, zwierzęta wodne, ptaki, lądowe i owady. Więc teraz zwierzęta wodne. Ok, więc tak się prezentują y, zwierzęta wodne. Y, koło mnie stoją, znaczy bardziej leżą dwa żółwie. Obok nich jest duża foka z małą foczką i krab i ryba. O, oczywiście z tych zwierząt wodnych znalazłyby się takie, które by pasowały też do lądowych, ale no wybrałem tak, że to są wodne, a nie lądowe. Więc tak się prezentują ptaki, które udało mi się znaleźć. Mamy tutaj dwie sowy, tukana i gołębia. Więc yy, po ptakach przejdźmy sobie do zwierząt lądowych. Tak się prezentują zwierzęta lądowe. Mamy tutaj lwicę z lwiątkiem, yy, koalę, yy, zająca i skorpiona. Więc teraz przejdźmy do kolejnej kategorii, jaką są owady.
Owadów mam niedużo, bo tylko trzy na razie, ale mamy tutaj motyla i dwie biedronki. Więc teraz przejdźmy sobie do ostatniej kategorii. Ostatnią kategorią, jak już pewnie się domyślacie, są zwierzęta prehistoryczne. Mam tutaj e, Tyranozaura Rexa i takiego małego chyba raptora. Więc to była już ostatnia kategoria. Tak się prezentują prawie wszystkie zwierzęta, które były w tym odcinku. Ym, myślę tak, że gdybym trochę poszukał, to mogłoby się znaleźć wystarczająco zwierząt na kolejną taką serię, czyli ym, moja kolekcja zwierząt, część druga. Więc mi się wydaje, że ją niedługo już zobaczycie. Więc to by było tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się on spodobał, możecie zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę. Więc ja się z Wami żegnam. Pa, pa!